Witam serdecznie, Szachowa Polsko. Gramy z Hazelnutem z, ze Stanów Zjednoczonych. Wow. Czekajcie, hazelnut. Co to znaczyło? To są te takie... Zawsze te ciastka były takie w kremie hazelnutowym. Hmm. To taki krem nugatowy, tak? Z czymś takim mi się to kojarzy. Dobrze. E cztery nastąpiło, ostatnio graliśmy francuską. Dawno nie grałem obrony sycylijskiej. Spróbujmy tutaj zagrać w, stary, w sposób starej szkoły. Wow, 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 wow. Co my tu mamy, widzowie? Ałapin. Ałapin, widzowie, kurczę, rywal chce mnie pokonać moją własną bronią. Na Ałapina mamy sporo możliwości. Ja czarnymi grałem chyba już niemal wszystko. Grałem E pięć, grałem E sześć, grałem D pięć i grałem koń F sześć. Czyli takie najbardziej trendy opcje. Um, I co byśmy zagrali dzisiaj? Ja bym zagrał chyba przez E sześć, żeby dojść do D pięć i możliwe, że sprowadzić partię do takich bardziej pozycji z obrony francuskiej. Ale to będzie zależało od przeciwnika, bo jeżeli rywal zbije, to zostaniemy w właśnie systemie Ałapina, a jeżeli rywal by przepchnął, to mielibyśmy właśnie obronę francuską, wariant zamknięty. Skoczek F trzy, dobrze, zagrajmy skoczkiem na C sześć. Na razie mamy taką mocną strukturę z izolowanym pionkiem. Jak dobrze wiecie, to ja bardzo lubię te struktury z izolowanym pionem, także nie są mi one obce. Rywal goniec B pięć, jest to chyba główny ruch w pozycji. Białe chcą zrobić roszadę i zagrać wieżą na E jeden. Ja się nie boję, ja gram koniem na F sześć. I generalnie mówię rywalowi, że szach na E jeden nie jest dla mnie dużym zagrożeniem, dlatego wystawiam teraz gońca na D sześć. Jeżeli nastąpi bicie na C pięć, ja odbijam gońcem na C pięć. Jeżeli nastąpi szach na E jeden, gram goniec E sześć. Nie boję się o posunięcie skoczek G pięć. Robię wówczas roszadę z dużą presją na przeciwnika. I tak samo jest po skoczek D cztery. Ja po prostu robię roszadę. I teraz, jeżeli rywal zbije na C sześć, B C, goniec C sześć. To jest bardzo ryzykowne, bo ja nie wiem, czy nawet skoczki G cztery tam nie zaczynają wchodzić. Jeżeli natomiast skoczek bije E sześć, F E, wieża bije E sześć, gram skoczek E cztery, wieża na linii F się mocno otwiera. Pozycja jest bardzo aktywna. Myślę, że białe nie będą chciały w ten sposób kontynuować. Myślę, że goniec E trzy jest taką najlepszą drogą w tej pozycji, żeby trzymać pozycję bardzo um, solidną. Okej, rywal goniec na E trzy teraz. Akurat jak oddał mi białopolowego gońca, no to wydaje się być troszkę podejrzane. Ale czy znajdę sposób, w jaki mogę to wykorzystać? Bo teraz grozi już skoczek C sześć z wymianą czarnopolowych gońców. Jak się cofnę gońcem na D siedem, to nic to nie daje, bo Yy, bo... Bo co? Bo... Bo niebronione, bo niebroniony goniec. Ja mogę zagrać gońcem na D sześć, wykorzystując fakt, że jak rywal zbije na C sześć, to ja zagram hetman C siedem i będę mógł zbić na H dwa tego pionka i będę miał... Będziemy mieli porówno w pionach. No i pewnie trzeba byłoby przeciwnika potem zamatować, tak? Trzeba by przeciwnika potem zamatować. Czy mam jakiś inny fajny sposób na obronę tego pionka? No bić oczywiście się nie chce. Mogę zagrać hetman B sześć, tylko to podchodzi pod związania, bo nawet jakieś głupie B cztery może być nieprzyjemne. Także ja zagram to goniec D sześć, podoba mi się, bo jak rywal teraz nie przyjmie mojej ofiary, to ja już grożę ruchem C pięć. A rywal tego nie przyjął i wydaje mi się, że to jest błąd, bo ja teraz już przesuwam pioneczka na pole C pięć. Jeżeli bicie na E sześć, to biję pionem. Otwieram linię F. Jeżeli koń C sześć, to w ogóle hetman B sześć i może złapie tego skoczka. Jeżeli skoczek B pięć, to ja po prostu spokojnie odchodzę gońcem na E siedem i ten skoczek na B pięć nie jest dobrze ustawiony. No a jeżeli skoczek... Okej, bicie, bicie. Otworzona, otworzona linia F teraz dla mojej wieży. Hetmana chyba wyprowadzę na pole D siedem mimo wszystko, żeby bronić pionka E sześć. Chociaż z drugiej strony skoczek B trzy zaraz może nastąpić i ten pionek na C pięć może być lekko słaby. Dlatego może mimo wszystko zagram hetmanem na... No właśnie, na C siedem czy na D siedem. To jest dość istotna kwestia, a nie do końca rozumiem i jestem w stanie pojąć konsekwencje tego zadania. Dobra, zagram hetman C siedem. Idea polega na tym, że jak będzie bro-, bro-, jak trzeba będzie bronić punktu E sześć, to zrobię to wieżą z A na E osiem. Ten hetman i tak może przejść na F siedem, gdzie będzie stał ok. Tutaj może się przydać gdzieś do kontrolowania punktu E pięć. Może E pięć od razu mogłem z pla-, z planem D cztery, może tutaj nie trzeba było czekać na hetmana. Może. Może tutaj zagrałem niedokładnie, chociaż tam goniec G pięć i... O kurczę, C cztery. A muszę przetrzeć oczy ze zdumienia, bo zaskoczył mnie ten ruch. Jeżeli D cztery to goniec G pięć, tak? To jest idea rywala i po E pięć rywal chce to zbić albo wyblokować mnie na punkcie E cztery i to jest bardzo nieprzyjemne. Ja zagram H sześć, widzowie, żeby sprowokować teraz rywala do bicia na D pięć. C D E D. Tylko... <coughs> Przepraszam, ta alergia nie odpuszcza. C D E D teraz niestety jest wieża C jeden i... Mamy problem, widzowie. Mamy mały problem do rozwiązania, z tego względu, że nie mogę zagrać D cztery, bo jest bicie na D cztery i jest związanie po linii C, także w tym przypadku wydaje mi się, że no niestety rywal dowiódł, że no ten hetman C siedem może nie był najlepszym pomysłem, no ale też niełatwo było tego dowieść właśnie. Hetman B sześć mi się podoba, żeby... Okej, wchodzę pod związanie, ale chcę zagrać D cztery i muszę jakoś bronić tego pionka, a po hetman A pięć dostaję koń B trzy, po hetman E siedem wchodzę na linię E, a po hetman B sześć, jeżeli koń B trzy, to zagram D cztery, jeżeli hetman B trzy, to zbiję i zagram wtedy D cztery.
No spróbujmy, teraz już troszkę muszę grać w takiej pozycji. No wyrównana jest pozycja, powiem tak. No to nie pasuje mi to jakoś, wydaje, wydaje się to nie być poprawne. Podchodzenie hetmanem, tym bardziej, że zawsze na D cztery dostanę koń C cztery z tempem. Także chyba źle zagrałem. Trzeba było chyba zejść królem na H osiem po prostu. Chociaż już sam nie wiem. Dobra, D cztery koń C cztery, tak? To jest puenta przeciwnika. Ja chyba zagram wieża C osiem na razie. Tylko hetman G sześć też, kurczę, pieczone. Ajajaj, ajajaj, dużo problemów. Źle, źle zagrałem. Tym hetmanem na B sześć. Nie przeczytałem zupełnie, o co chodzi. Hmm. Grozi goniec H sześć. Ja mogę zagrać król H osiem niby. I na goniec H sześć zbić po prostu na H sześć. I na hetman H sześć mam koń H siedem. No i chyba tak zrobię, bo... No nie wiem, spróbuję. Król H osiem, może nie podstawiam tutaj niczego, ale nie jestem przekonany. A jakoś tak, kurczę, ten hetman na G sześć stoi za, zbyt dobrze tutaj. I to nie, wywo- nie wywołałem żadnego zagrożenia. Swoją drogą ja tutaj mam małą sztuczkę teraz, bo ja chcę zagrać koń E cztery. Hetman na G sześć jest niebronioną figurą i ja chcę mieć jakieś opcje związane z taktyką po szóstej linii. I rywal gra koń F trzy i to mi się podoba, bo ja teraz mogę zagrać koniem na E cztery. Chociaż czekajcie. Bo rywal gdzieś tym koniem na H cztery chce popylać. A jak ja, jak ja chcę tą rozgrywać? Koń E cztery mi się podoba chyba najbardziej. Mogę D cztery zagrać też. Ale nie wiem, czy wtedy już bicie, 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 koń G pięć nie będzie wchodziło. No spróbujmy, koń E cztery. Idea polega na tym oczywiście, że chcę dać szacha z odsłony. Nie wiem, czy to taktycznie się zgodzi.
No próbujmy, no. Nie takie taktyki się podstawiało w życiu. Trzeba pomóc szczęściu, jak to mówią, tak? Ach. Szukam jakichś sztuczek, ale nie dostrzegam niczego w tej pozycji. Chyba się muszę cofnąć skoczkiem w ogóle. Trochę bejtuję przeciwnika, bo nie wiem, czy po hetman G sześć będę chciał powtarzać pozycję. Ale... No nie wiem, nie wiem. Hetman B siedem jest alternatywą. Zejdę ze związania. I po koń H cztery mam hetman F siedem. Spróbujmy, no jak chcemy grać na wygraną, to mało czasu trochę. Piona nie brałem, bo hetman jest za daleko od króla po prostu, wiecie? I otwieram linię B, na której wydaje mi się, że rywal może mnie pokarać zaraz bardzo szybko. Koń H cztery, bardzo dobry ruch. No i teraz pytanie, czy po D cztery rywal może zbić na H sześć, G H, hetman H sześć, hetman H siedem, koń G sześć, król G osiem, hetman H siedem, bicie, bicie. No dobra, gdzie się uczyć obrony, jak nie w takich partiach? Aha, tylko koń F pięć tam jeszcze wchodzi. Czekajcie, wchodzi czy nie wchodzi? Dobra, ja zaryzykuję, zagram D cztery, zobaczmy. Powinienem pewnie przegrać obiektywnie. Ale... Wow, koniec D dwa. <laughs> Nie spodziewałem się tego zupełnie. Rywal nie podjął rękawic w tej pozycji.
Kurczę, ale mnie to zdziwiło teraz, ale może to jest po prostu dobre. Goniec jest niebronioną figurą, ale... Ja chyba zagram hetman F siedem. Kurde, nie mogę teraz zagrać hetman F siedem. Kurde, D cztery, bo słabe. Niesamowite. Chyba goniec B osiem jakoś zejdę. Nie mam czasu, widzowie. Pozycja jest zła. Ta figura jest niebroniona. Może tak zagram. No ale to wygląda niesympatycznie. Czekajcie. Może tak? Nie, to mi nic nie daje. Dobra, zaryzykujmy czymś takim. Przegrywam, widzowie. Tę partię. Koń D sześć. Hetman G cztery. Co? Wow.
Za mało czasu mam niestety. Nie mam ruchu. Przegrałem, widzowie. Muszę odejść wieżą i tracę skoczka. No ładnie, rywal mnie po prostu ograł tutaj. I czasowo, i na szachownicy. No nic. O, czuję się tutaj pokonany. Mm, no i nie jest mi z tego powodu wesoło na pewno. No ale zobaczmy, co poszło nie tak. Jakoś dobrze rywal zagrał w ogóle. Niesamowite. Mm. dwa sześćset, dwa sześćset pięćdziesiąt. Tutaj, bo jeden widz prosił, żeby pokazać mu, na jaki, jaki grałem poziom siły gry, to od razu będę pokazywał. Ciach, w ten sposób. No, ziomek zagrał nieźle. Ziomek zagrał nieźle. E, dobra. E cztery, C pięć, C trzy, E sześć, tu było spoko. Koń C sześć, goniec B pięć, goniec D sześć, ciach. Goniec C sześć, to bardzo mnie zdziwiła ta decyzja. Goniec D sześć, H trzy, C pięć i tu coś zagrałem, zacząłem grać niepoprawnie. H sześć, żeby nie było tego C cztery.
Już C cztery mnie mocno wbiło w ziemię. Wieża C jeden, hetman B sześć. Kurde, dobrze to grałem. Król H osiem, koń F trzy, koń E cztery. No i tu mogliśmy powtarzać, tak? Ale ja chciałem grać na wygraną, tu. No i tu zepsułem D cztery. No tu chciałem już podjąć ryzyko pewne, bo mało czasu już nagle było na zegarze. A nie wiedziałem, co robić dalej, tak? Bo no hetman F siedem mogłem zagrać niby, nawet taka wymiana, ale koń F pięć, goniec F osiem. Nawet, no nie wiem, nie, nie byłem fanem tej pozycji, jakoś dużo dziur tutaj mam bardzo w tych pionach. Zagrałem D cztery, ja liczyłem, że rywal zbije to na H sześć, tak? Ciach, ciach i, i tutaj król G osiem nawet planowałem. No ale to nie mogło się udać. Ale chciałem spróbować się pobronić, ale tutaj nie wiedziałem, tutaj hetman F siedem i po biciu, biciu, koń F pięć. A, i miałem motyw taktyczny goniec C siedem, nie goniec F osiem, bo tutaj tracę na D cztery. Nie na B osiem, bo tracę na D cztery, tylko na C siedem, żeby na wieża C pięć było goniec, goniec H dwa. Niesamowite. A na wieża C, wieża C sześć, koń E cztery, wspaniałe. I tu koń F dwa mam. W ogóle tu było niesamowite, że rywal... Wow, to było niesamowite, że tutaj tak weszło wieża E siedem. No i tu chyba trzeba było grać goniec G pięć? Nie, bo chciałem zagrać tak, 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 ale na końcu widziałem, że jest tak i dwie figury wiszą jeszcze. A tu mogłem dać, aha, czyli mogłem w odwrotny sp-, a i wieża G sześć, okej. No to tutaj może bym to ustał jeszcze, no ale na minucie byłoby ciężko i tak. Ale fa-, fajny motyw, koń F trzy, żeby zejść z motywu właśnie podwójnego uderzenia. Ja tego nie widziałem i niestety tutaj już partia się zakończyła, ale tutaj rywal naprawdę wykazał się turbo precyzją. Ja już nie miałem pomysłu, jeszcze tak widzę, że mogłem, tak i koń E jeden. Tu próbować swoich sił. No tutaj jeszcze byłaby szansa, no, ale to musiałem mieć dodatkowe dziesięć minut, żeby to próbować ustać. No nic widzowie, rywal zagrał świetną partię, zagrał szybciej, lepiej, skuteczniej. Um, co z tej partii wynika? Tutaj na pewno przespałem trochę ten moment w grze środkowej, gdzie już grałem na, w pełni na głowę. I no nie, nie zrozumiałem zupełnie tego, że rywal chce zagrać C cztery, że on chce wyblokować moje piony, bo ja nie chcę zagrać C cztery. To nie jest o, to nie, nie o to chodzi, że ja mam tutaj zamykać pozycję. Tylko że w ogóle tutaj strategiczny koncept jest, to, to, jest, to nie jest proste, bo tutaj trzeba przewidzieć właśnie, nie jest lekko przewidzieć, że rywal wykona ruch pioneczkiem, żeby pozwolić mi zagarnąć przestrzeń w centrum. A jednak rywal się na to zdecydował i po D cztery on rozumiał po prostu, że goniec G pięć i tutaj ja z tymi pionkami nic nie zdziałam, bo, bo rywal po prostu mnie tu wyblokuje. Zagra koń E cztery.
No wydawało mi się, że to jest taka typowa strategiczna pozycja z książki, tak? Że tutaj po prostu białe stawiają blokadę, ja bym to pionem bił, żeby grać jakoś F pięć i próbować podkręcać, ale taka rysowała mi się typowa pozycja, gdzie białe wymieniają hetmana, zagrają jakieś G cztery, konia na E cztery wprowadzą, potem na F pięć, wieża na E cztery, no a ja z tym śmierdziuszkiem na D sześć zostanę. Nie, pozycja, pozycja po debiucie jak zawsze dobra w tym izolaku, no to jest najlepsze, że ja dostaję dobre pozycje po tych izolakach, ale średnio je rozgrywam potem, no ale tu już nie mieliśmy nawet, nawet iz-, izolaka, także H sześć, trudny ruch taki do zagrania w sumie, no bo mam jeszcze sporo niewprowadzonych figur, jakbym zagrał hetman D siedem i C cztery. No właśnie, bo tutaj idea, właśnie to co wam mówiłem, bo tutaj już to samo nie działa, bo tu jest D cztery, to jest naprawdę duży detal, który rywal musiał zrozumieć albo po prostu miał farta, że otwierając linię C teraz przy hetmanie na C siedem ta wieża na C jeden wkracza i to było bardzo, to było bardzo nieprzyjemne. No i to za-, zapoczątkowało problemy. Tu piękna hetman C dwa z planem hetman G sześć. Bardzo silny ruch. Bardzo silny ruch. Tu jeszcze próbowałem wierzgać, ale chcąc, chcąc grać na wygraną, zacząłem przeginać, grać trochę niepoprawnie i rywal to bardzo ładnie spacyfikował, także no tutaj jeszcze taktycznie troszkę nie dałem rady znaleźć ruchu. Wieża F sześć szukałem, dwie opcje miałem z tyłu głowy, wieża F sześć albo goniec G pięć, nie rozpatrzyłem szacha na F trzy. No nic widzowie, dziękuję serdecznie za to, że byliście. Zostałem dzisiaj pokonany własną bronią, także... Um, no, do, dobra partia ze strony przeciwnika, bardzo dobra. Trzymajcie się widzowie, do następnego, cześć!